Witam Was bardzo serdecznie w mojej małej norce, w której spędziłem osiem miesięcy z jednym oknem bez szyb. Ale w upalne lato to nawet zdaję egzamin, wystarczy włączyć klimę lub wiatraczek i jest całkiem przyjemnie. Po czterech latach na Gran Canarii to te upały naprawdę bywają męczące czasem. Postanowiłem iść pieszo przez Gran Canarię i kręcić Wam filmiki o tej wyspie, co się tutaj dzieje. No niestety, sorry, że <laughs> będziecie widzieć życie zamaskowane w maseczkach, no ale taki czas. Dla tych, którzy mnie nie znają, cześć, jestem Rafał. Skończyłem rybactwo na Zachodniopomorskim Uniwersytecie Technologicznym. Potem zacząłem pracę w Ogrodzie Zoologicznym we Wrocławiu w Afrykarium. Po dwóch latach trochę, trochę mi się znudziło, szukałem czegoś nowego i znalazłem oceanarium tutaj na wyspie. <clears throat> Niestety musiałem czekać rok czasu na otwarcie. Potem mnie chcieli, nie chcieli, kombinowali, ostatecznie mnie zatrudnili i chyba tylko dali mi do, do zrozumienia, chcieli mi udowodnić, że nie spełniam ich oczekiwań i po miesiącu straciłem niestety tą pracę. No trudno, życie bywa. W całej Hiszpanii wyróżniamy autonomię. Jest to coś takiego jak u nas w Polsce województwa czy landy w Niemczech. Na przykład Andaluzja, Andaluzja yy, czy Cordoba, czy Castillo de León yy, i Islas Canarias, czyli Wyspy Kanaryjskie. Yy, każda wysp kanaryjskich ma swoje obszary, municipios. Municipios są to na przykład nasze gminy, odpowiednik naszych gmin.
I myślę, że będę chodził po prostu zygzakiem po każdym jednym municipio, po każdej jednej gminie i opowiadał wam o historii, kulturze, no wszystko, co po prostu tam zobaczę, yy, znajdę, czego się dowiem, to wszystko wam opowiem. No to chodźcie. Zapomniałem czegoś. Może bym tak wziął plecak, nie? Oczywiście Kowalski zapomniał o najważniejszej rzeczy. To idziemy. Sprzedałem wszystko, co tylko mogłem sprzedać. Część ważnych dla mnie rzeczy rozwiozłem po znajomych w różnych miejscach. Założyłem plecak i, i idę. Po prostu idę. Cześć. Cześć. Tu hamakowy podróżnik. Będę twoim przewodnikiem po tej pięknej krainie Wysp Szczęśliwych, gdzie ludzie uśmiechają się do siebie cały czas. Nawet o pogrzebie mówią z lekkim uśmiechem na twarzy. Tutaj nikt nie ma zmartwień, nikt się niczym nie przejmuje, a życie toczy się dwa razy wolniej.
Swoją pierwszą przygodę zaczniemy tutaj wysoko w górach. Tak, w bardzo pięknym miejscu na południu wyspy, na dziewięciuset metrach nad poziomem morza, jest sobie mała miejscowość, która nazywa się San Bartolomé. Dzień rozpoczyna się tutaj około godziny dziewiątej. Większość ludzi o tej porze idzie spożywać kawę w pobliskich panaderiach, czyli piekarniach, czyli tak zwane bocadillos z hiszpańską tortillą lub smażoną piersią z kurczaka. Do tego standardowo pomidor, sałata i oczywiście mucho aioli, czyli dużo sosu czosnkowego. W każdej takiej panaderii, czyli piekarni, nie znajdziecie dużego chleba takiego jak u nas w Polsce. Są to takie małe podłużne bułeczki, które służą tutaj za chleb. Do tego oczywiście pyszna kawa. Może być kawa czarna, kawa z mlekiem lub cortado, czyli takie jakby troszeczkę większe espresso z małą ilością mleka. Lub café leche leche, czyli kawa z mlekiem na górze, a na dole z mlekiem desnatado, czyli skondensowanym. Gdy już zjemy takie śniadanie w pobliskiej panaderii, można zacząć pracę. A my tymczasem przejdziemy się po miejscowości, zobaczyć kilka budynków i kilka miejsc i widoków. Chodźcie. Przenieśmy się do czasów konkwistadorów, ale troszkę później, do około szesnastego wieku.
Pierwsi konkwistadorzy na Gran Canarii przywieźli ze sobą drewnianą figurę świętego Jakuba właśnie do miejscowości San Bartolomé de Tirajana. Wtedy też ta miejscowość nazywała się Santiago de Tunte. Kościół pochodzi z siedemnastego wieku, który posiada trzy nawy i drewniane sklepienia. Mimo tego, że budowę świątyni rozpoczęto około tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego roku, to konsekrowano ją oficjalnie dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku. Zaraz obok jest również stary, piękny budynek, który służy jako ratusz. W końcu ratusza znajdują się drewniane galeryjki, a w samym centrum patio można podziwiać niewielką fontannę. Warto zwrócić również uwagę na niedawno odrestaurowany Dom Kultury, Casa de la Cultura. Pisarz, dramaturg i dziennikarz Francisco Guerra Navarro, znany we wsi jako Pancho Guerra. Zaraz obok Casa de la Cultura możemy podziwiać dom rodzinny słynnego pisarza na Wyspach Kanaryjskich. Warto zwrócić uwagę na herby danej gminy. Każdy herb zawiera symbole, które daną gminę wyróżnia. Na przykład w San Bartolomé de Tirajana znajdziemy krzyż Jakubowy. W okolicznych wioskach uprawia się brzoskwinie, śliwki, wiśnie i migdały, ale oczywiście warto też wspomnieć o winogronach. Winogrona i wytwarzanie win zostawmy sobie na osobny odcinek. Zebranych wiśni tworzy się tutaj lokalny alkohol zwany guindilla.
Guindilla to tutejszy lokalny likier, który pije się w dużych ilościach. Guindillę możecie kupić u Margarity w lokalnym sklepie.
Buenos días, esta es nuestra tienda souvenirs en Tunte. Todos los productos que vendemos aquí son canarios. Nuestro producto estrella es el licor de guinda.
Jak już sobie wypijemy, pobalujemy, potańczymy, zjemy dobrze, poimprezujemy, to czas zrobić pranie. Wyprać te śmierdzące ciuchy w lokalnej pralni. I już poprane. Teraz przenieśmy się jeszcze bardziej w przeszłość. Berberowie. Nie wiadomo skąd, gdzie i jak, i jakim cudem, ale znaleźli się na Wyspach Kanaryjskich. Pierwsza rdzenna ludność.
I tak, jak wcześniej wspomniałem, że życie na Wyspach Kanaryjskich toczy się bardzo powoli, tak czas Guanczów zatrzymał się w epoce neolitu i tak trwał aż do średniowiecza. Miejsce, w którym za chwilę się znajdziemy, jest zapomniane przez turystów. W sumie nie wiadomo dlaczego, bardzo piękne miejsce. Należy do San Bartolomé de Tirajana, do municipio. Jest tutaj zaraz koło Tunte, można podjechać autobusem. Świetny szlak turystyczny, żeby sobie pochodzić. Stoję wysoko w górach na takiej małej skarpie, także nie wiem, czy będzie tylko moją głowę widać, czy będzie widać też te jaskinie. Może... O. Yy, właśnie odpowiedziałem sobie na pytanie, dlaczego turyści tutaj nie przychodzą wcale. No nie polecam tej drogi dla ludzi, którzy mają choć trochę lęk wysokości. Bardzo trudna trasa. Dużo takiego bumeks, bardzo dużo małych, drobnych kamyczków, można się bardzo łatwo pośliznąć. Wąskie ścieżki i ogromna przepaść, ale widoki niesamowite. Wow! Trasa bardzo trudna, ledwo tu dotarłem. I są nasze jaskinie, udało mi się je wreszcie znaleźć. Niestety musiałem wracać się dwa razy i szukać trasy na satelitach Google, ale wreszcie się udało. Jest to prawdopodobnie największe miasto Troglodytów na Wyspach Kanaryjskich. Cała wioska otwarta w kamieniu, która ma ponad sto takich pomieszczeń połączonych ze sobą platformami, przejściami i schodami. Wyrzeźbione ręcznie w tufie, są rozmieszczone na czterech poziomach wzdłuż skalistego frontu. Te na niższych kondygnacjach służyły jako mieszkania, natomiast te wyżej jako spichlerze lub depozyty grobowe, stąd nazwa Montaña de los Huesos. W niektórych jaskiniach możemy znaleźć malowidła ścienne. Druga nazwa, którą posługują się mieszkańcy San Bartolomé, to Tunte. Właśnie Tunte wywodzi się od miejscowości Guanczów. Jego wzniesienie i widok na otaczający krajobraz sprawiają, że Twoja wizyta jest jedną z najbardziej spektakularnych wycieczek na Gran Canaria.
Dobra, to tutaj trochę będzie trzęsło, bo ciężko było się wspiąć ze statywem, ale teraz zobaczcie. Tutaj ta to było przygotowane na pochówek, a tutaj zostawiano rzeczy osobiste. Nie wiem, co by to mogło być, bo na górze były spichlerze i właśnie chowano ludzi koło spichlerzy. Proszę zobaczyć.